Cześć kochani, witam Was serdecznie. Właśnie zakończyłem oglądanie dokumentu Patryka Vegi Oczy Diabła, do którego podchodziłem w sumie przez cały dzień 4 razy. I był taki moment, przez który po prostu nie mogłem się przebić, bo mnie to wszystko po prostu przerosło. Jeszcze nie potrafię w to uwierzyć, co usłyszałem. Tam nie ma nic do zobaczenia, tylko do usłyszenia. Jestem po prostu przerażony, rozbity. Nie umiem w ogóle znaleźć słów na temat tych ludzi, tych kobiet, tych ludzi, tych pośredników, tych handlarzy. Po prostu nie umiem znaleźć na nich żadnych słów, żadnego określenia. Najgorsze jest to, że to nie jest jakaś fikcja i to, że dzieje się naprawdę. Naprawdę to jest dla mnie wstrząsający reportaż. Ja do tej pory nie widziałem nic bardziej okrutnego. Naprawdę, nie słuchałem nic bardziej okrutnego. Jest to, jak już może niektórzy wiecie, dokument o handlu dziećmi, o zorganizowanej mafii, bo to jest na pewno mafia, to nie jest firma, to nie jest organizacja, to jest mafia. O braku skrupułów, o braku jakiegokolwiek człowieczeństwa w tym, w ogóle w tych ludziach. Czy to są w ogóle ludzie? Nie mam pojęcia. Nazywanie dzieci towarem, towarem na części. Ja nie wiem, kim trzeba by być, żeby do takich się zbrodni po prostu dopuścić. Nie mam pojęcia. Na początku Na początku wydawało mi się, że matki, czy te osoby, czy ta matka nie będzie wiedziała, co się z tym dzieckiem stanie. Ale wiadomo, w miarę oglądania wszystko powoli zaczynało wypływać na wierzch i ta świadomość, że matka wie, co z tym dzieckiem będzie, że trafi do burdelu dziecięcego, gdzie potem prawdopodobnie skończy jako, nie wiem, istota przeznaczona na części, na organy, na sprzedaże. To jest normalnie nie do pomyślenia, nie do zaakceptowania. Ja jestem całkowicie rozbity. Nie wiem, myślcie sobie o mnie, co chcecie, ale normalnie nie polecam tego nikomu. I dziwię się w ogóle Patrykowi Vedze, Vega, za te dyplomatyczne podejście do tych w ogóle osobników, do tych postaci, do tych potworów. Ja nie dałbym rady tego tam, nie dałbym rady z nimi w ogóle o tym gadać, pytać, słuchać, patrzeć na nich, patrzeć im w oczy, nie wiem. Jakiś tam nie jestem bojowy, ale nie wiem, co by się wtedy stało. Nie wiem, czy nie wytrzymałbym i po prostu bym nie zawiadomił policję albo nie mam pojęcia. Chociaż po tym obejrzeniu tego dokumentu to człowiek jakby w jakiś sposób przestaje po prostu wierzyć w tą władzę, w policję, w to wszystko. Nie mam pojęcia. Jeżeli ten człowiek nie wiem, skombinował, zachachmęcił, uprowadził, nie wiem jak to nazwać, 500 kobiet czy 500 dzieci, to ja nie wiem, jakim można być zwyrodnialcem i do zwierzęcia nawet nie można takiego osobnika nie można upodobnić, nawet nazwać, nie wiem. Okrutne, okrutne rzeczy, naprawdę okrutne rzeczy. Ja myślałem, że handel dziećmi to tylko, sorry, takie zbieżne przypadki, nie wiem. Nie może nawet handel dziećmi, no handel ludźmi to słyszałem tak. A to chodzi głównie o dorosłe osoby, nie o dzieci.
Na taką skalę. Trójmiasto, Niemcy, Belgia, Holandia. On wie o 4 burdelach, tak? Sprowadzane są dzieci z Ukrainy. Nie wiem. Szkoda, że się tego nie da odsłuchać. Tym bardziej jeszcze, że mam przecież swoje siostrzenice. 1,5 roku, 4 lata, 6 lat, kilka miesięcy. Człowiek myśli po prostu, nie daj Boże, żeby się coś takiego trafiło w rodzinie. Naprawdę. To jest tak wielki problem. Okrutna rzecz. I że tak można, tak wiecie, oczywiście o tym rozmawiać. Tak jak było to, jakby to było robienie zakupów na targu, opisywanie wszystkiego, wszystkich tych aktów. Tragedia, nie wiem, naprawdę. Brakuje mi normalnie słów. Że w ogóle te dzieci, te matki, że mogą potem żyć z taką świadomością, że te dziecko, no część na pewno tych matek, że gdzie one trafią, te dzieci, co się z nimi stanie. Są dwa biznesy. Pedofilstwo i organy. Najpierw dziecko jest wykorzystywane, męczone, torturowane, spodlone, a potem jest jeszcze oddane, sprzedane jest na organy, na części. Naprawdę. Nie oglądajcie tego. Tego się nie da odsłyszeć. Ja tu już spisałem z kimś, z tą Justyną właśnie. I ona pytała się mnie, czy już to oglądałem, bo ona właśnie po 15 minutach wysiadła. Nie dała rady. A to dopiero zaczyna się mordęga prawdziwa.
Straszną rzeczą już jest oddanie dziecka do adopcji. Dla mnie byłoby. Ale wiedząc, że co się stanie z tym dzieckiem i je za, nie wiem, kilkanaście tysięcy czy kilka tysięcy euro oddać, albo po prostu jeszcze są kobiety oszukane, nie? Przede wszystkim w tym wszystkim. Dziecko trafia do bordelu, matka też. Ja nie wiem, że takie się w ogóle rzeczy się dzieją na świecie, to jest nie do opisania, naprawdę. Szokuje. Szokujące sprawy. Nie może być chyba nic gorszego niż takie coś. Naprawdę. Sorry, że ten odcinek nie jest na temat związany z moim kanałem, ale po prostu musiałem się podzielić z wami moimi przemyśleniami, jakąś taką opinią, reakcją. Wszystko wykrywają narkotyki, wykrywają różne rzeczy, przestępstwa, ale że takiego czegoś nie mogą zlikwidować. I tu jest mowa o milionerach, o ludziach z kasą, o ludziach na stanowiskach, na poziomie, można powiedzieć. Nie takie szare buraki jak my. Dobrze, kochani, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za chwilę uwagi. Mam nadzieję, że wysłuchaliście z ciekawością tego, co chciałem powiedzieć. Dziękuję wam, trzymajcie się. Pa.